Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Get that style check, put it in pocket till I get back.
Cześć, to za wszystkich bardzo serdecznie za Batmanem i witajcie w Cleverbocie! Tak jest, kiedyś tam we wtorek z Batmanem pytałem wam się... Pytałem was się, wam się, pytałem was się, czy chcecie Cleverbota. No i jednogłośnie No i jednogłośnie odpisaliście, że chcecie. Tylko słuchajcie, ja jestem taki, że ja z tym Cleverbotem będę toczył wojnę. Tak jest, słuchajcie. Będziemy toczyć wojnę. Ale żeby wojna się ta odbyła, musimy mieć wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy. Wszystkie! Kask, okulary! No i co najważniejsze, już wam pokazuję. Wow! Widzicie? Widzicie to, co jest? To są polskie barwy. Polskie barwy. Polska narodowość. Tak jest! Tak jest! No i zaczynamy! Zaczniemy od przywitania. Cześć! Paruwo. Nie. Cześć! Wykrzyknik. Zobaczymy, co nam odpisze. Zobaczymy. No. Cześć. No! Ty sobie nie pozwalaj. O nie, nie, po, nie pozwalaj sobie, nie. Widzisz mnie? Widzisz mnie? To dobrze. Ale jak będziesz taki cwaniak, to ci po prostu nakopię. Okej? Okej. Widzicie, ten Cleverbot mnie się przestraszył. Cały czas myśli. Dobra, następnego bierzemy. Ten jest za bardzo zidiocony. Dobra, drugi Cleverbot. Zaczynamy. Cześć. Jestem... Cześć, jestem Batman z YouTube'a, a ty? Zobaczymy. Zobaczymy co. A, mbatman. Ej, Batman. To jakby... Dobra, ale wiadomo o co chodzi. Wiadomo o co chodzi. Zobaczymy co odpisze. Zobaczymy co odpisze. Zobaczymy co odpisze. Czemu on nie chce odpisać do cholery jasnej?
Dobra, oda- ostatnie podejście. Ostatnie. Cześć. Co tam? Dobrze. Jestem Michał. A. A ty? O nie. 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 Ty, ty sobie nie pozwalaj. Ty sobie nie nie pozwalaj. Ja pytam ciebie o imię, a nie samego siebie. Ośle, ośle, ale mu wygarnąłem, ale mu wygarnąłem. Widzieliście to? Widzieliście to? Napisałem do niego ośle! Tak jest! Tak jest! Ja, jakim chłopakiem? Jakim chłopakiem Oli? Aaaa! Wiem. Mam, mam pomysł. Mam pomysł. Mam pomysł. Mam pomysł. Mam pomysł. Czekajcie, słuchawka mi się zaplątała. Wiem. Wiem. <laughs> Wiem. Wiem. Gumka mi od słuchawki odpadła. No żeż mnie piorun trafi na nagraniu. No nie. Jest! Mam ją! <laughs> Haha! Mam ją! Tak jest! Zaczynamy. Zaczynamy dalej. Słuchajcie. Wiem. Wiem, wiem, jak, wiem jak tego bota możemy oszukać. Słuchajcie. No, nie oszukać, tylko... Jeszcze okularki. O, wiem, wiem co możemy do niego napisać. Oj, ubrudziłem się, czekajcie. O. Tutaj, tutaj, tak. O. Jest idealnie. Jest idealnie. Ja wiem, kto chce być chłopak chyły Oli. Ja, ja wiem, kto chce być. A ja, ja, ja zdaję sobie z tego idealnie sprawę. Tym chłopakiem Oli chce być Hexon. To Hexon chce nim być. Tak jest. To, he, to Hexon. Nie ma opcji. Nie ma opcji. Nie ma opcji. To on. To on. To on. To on kontroluje tego. Co robię, kurwa?
Wow.
Co robię? Co robię? No co mam robić? Siedzę na dupie i piszę do ciebie, kretynie! Nawet nie wiem, jak się nazywasz! Nie, bo ją rozwalę. Wiecie czemu? Bo trenuję od pierwszej klasy podstawowej tenis. Tak jest. To jest już dziewięć lat. dziewięć lat. dziewięć lat. Tyle! Tyle!
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra. Jestem uspokojony. Nie byłam zajęta, a ty? Ja... Jak będziesz dla mnie niedobry, to ciebie pobiję.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Ja wiem, jak my to zrobimy. Hipster time. Zaczniemy go wyzywać. Zaczniemy go wyzywać, bo to już jest... To już jest nienormalne. To moja babcia wyprowadzi ci jedynki na spacer. Tak jest. Tak jest. To jest wojna. O nie, ja mu tak nie dam. Ja mu tak nie dam. Nie dam mu tak. Trafiłem w ścianę. To nic. On pisał, że jest chłopakiem! Jesteś babochłop. Nie ma innej opcji. Nie ma innej opcji. Nie, słuchajcie, słuchajcie. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się pierwszy odcinek serii z Batman spodobało. Jeżeli chcecie kolejne, pisz, dawajcie lajki.
Break me down, dirty.